Dobra.
Dobra, to jest mój rekord chyba. O fuck!
Patrz, ja nic nie widzę, co się stało. Ja nie mogę ugryźć. Nie ma jeszcze.
No mam teraz kostkę lodu, jak teraz mówisz, to mam. Ale nie jakoś dużo. Dobra, lecę.
Jakąś dużą.
No i gdzie ten stream jest, ty?
<laughs>
No nie wiem.
Dobra, niech dojdzie na razie, a potem będzie naprawiał streama.
Nie ma.
No daj mu może chwilę, to trzydzieści sekund.
Bo widzę pięć sześć wilków, więc...
Dobra, jestem.
Yy... Dobra, Sudi, gotowy?
Jest.
Mogę, mogę ściągać?
Możesz ściągać.
Nie, jeszcze nie jestem gotowy.
No to... Przykro mi, mówiłeś już wcześniej, żeby je ściągać, więc już musiałeś być wcześniej gotowy.
No ale mu... wcześniej byłem, może teraz już nie jestem.
Co jesteś teraz niegotowy?
Dobra, strzelaj te wilki.
Nie no, ja już czekam, aż tu przyjdą.
I idzie pierwszy. sto pięćdziesiąt dwa, bo są w stadzie, tak.
O, ten mnie zaskoczył, jak mam być szczery. E, dobry ten nawet.
No, bo tutaj, wiesz, jest w stadzie, nie?
T-Rex?
Są dwa.
Powiem ci, że miśkom robi po dwieście, dwieście damage'u.
dwieście sześćdziesiąt sześć. A, a, a powiedz mu, ja, jak ja biegałem dzisiaj szybko, nie?
No.
Pokazywałem Witkowi. Schowajcie się.
A no tak, tylko mnie pchasz nogą, także spoko, ale dobra.
Przeżyjesz to? Gryzą cię?
Tak.
Chyba nie.
Nie, nie, nie. Tak, ugryzły mnie teraz dwa razy.
Levele.
<laughs>
Czekaj, cofam, spróbuję go.
Nie śmieję się. Chodzi o to, że ja już straciłem pół wytrzymałości stroju. <laughs>
Jeszcze jeden wilk. No z wilkami jest problem, jak one podejdą.
No.
Problem jest z tym, że twój ryj jest strasznie nisko i ogólnie rzecz ujmując, jak ty gryziesz, to zasłaniasz to, co do czego strzelamy. I my jak nie jesteśmy od boku... Maria w ogóle studii, bo ja widziałem od prawej strony ten... Yy, purlowie.
Tu kładziemy jeden śpiwór, czy nie?
Tak, połóżcie.
Tu możemy już położyć śpiwór, czekaj. Tylko ja mam dwa. Yy, bo jeden sobie położyłem na samym początku, wiesz?
Dobra. Ja sobie zmienię jeszcze nazwę.
A w sumie było tam więcej.
Na...
Dobra, dziewięć tysięcy jest.
To robisz?
Nieźle.
Możesz dwa dać?
Zmieniam nazwę, żeby wiedzieć, który wybrać, no.
A, zmień nazwę śpiworu. Za rzeką. <laughs>
<laughs> Zarzeczę. <laughs>
Ej, tu nie, tu jest trochę źle, ale powiedzcie jak będzie...
Nie, właśnie dobrze. Im cieniej, tym lepiej, bo one nie przechodzą nam wtedy bokiem.
Dobra, jesteście za mną?
No.
Tak.
Dwa misie są do jebnięcia.
Teraz strzelam. Dwa misie, yeti.
Nie tutaj! Przed nami są centralnie.
Nie tu?
Dwa.
A to ja ich nie widzę.
Dobra, dobra, dobra. Będziemy się z tym bili.
Aha, rzeczywiście, no są.
Dobra, no to zaczynamy zabawę.
Ja nie mam tak wysoko jak ty.
Dobra, dam radę.
A, nalejcie mi.
Dobra, już niech Rafał dobije. Miśki to jest light, bo one cię w ogóle ten...
Gdy...
Mamy przed sobą wilki i pu purlowi sporo.
Purlowie ściągaj. Jeszcze zaraz przybiegnie miś.
Yy...
Cztery...
No widzę, ale tutaj tak bym już purlowie ściągnął, czy nie?
To ściągaj, ściągaj. Od razu. Dobra.
Bo purlowia to jest najmniejszy problem, jeżeli nie skacze.
Tak, ona w H P to po prostu wiesz. Ona ma strasznie mało H P.
Co ten misiek robi? Jump, jump. Everybody jump, jump. Uuu.
No, cię stopa, nie?
Ta.
Wiem, to jest właśnie, ja dlatego stoję zawsze z boku, staram się stać, jak jest miejsce. Tylko to jest właśnie takie też z drugiej strony słabe, bo one też potrafią wtedy obejść. <laughs>
O matko.
Ściągam jeszcze jednego, co jest po... Dobra, sam się ściągnął. Wszyscy się ściągnęli.
Dwa.
Pięć.
One mają dużo H P.
Cztery. Studi, pomóż?
Ojej, Witek.
Wiem.
Jest, strzelam, cały czas strzelam. Dobra, zablokował się.
Staram się.
Nie, spoko, spoko, spoko.
Staram się go przyblokować.
Ile on ma H P?
One w mają te Yeti H P. To trzeba im przyznać.
Ale nie biją jakoś mocno. W porównaniu do wilków i tak dalej, to pod tym względem...
No nie, właśnie nie. Najgorsze są wilki. I skaczą...
Niedźwiedzie są najgorsze.
No niedźwiedź...
Nie, nie, wcale nie.
No, no zone-shotować.
Nie, niedźwiedź potrafi zone-shotować przecież. Znowu. Straciłem strój, kolejny strój!
Ja staram się trzymać, tylko się przedor.
No spokojnie, no, bywa.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, czy one... W...
Czasami mnie pierdolną, ale... trzysta dziewięćdziesiąt trzy, no to...
Mózg mu wychodzi na wierzch, ale będzie się ze mną bił.
<laughs> Jeden ucieka. Cwaniak, dobra. Co mi się zniszczyło już? Buty i rękawice.
Ja muszę zjeść. Hmm. Dobra, rzuca się granat? Nie, tam musimy, sorry. A nie, jeszcze jest niedźwiedź.
Jest, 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 jest miś.
Musimy iść na wprost, tam gdzie jest niedźwiedź. A ta purlowia to nie wiem, czy tam ten...
No to dobra, niech bije jednego, to niech bije.
No...
Ogarnij się tam purlowie.
No, no spróbuję.
Jesteś w stanie to rzucić tam? A jestem ciekawy, czy jak strzelę idealnie z tego, to wyjdzie. Nie.
Ale mi sp***a.
Ale ja w Wormsach byłem najlepszy.
Patrz. <laughs>
No rzut jak Michael Jordan zaczyna.
Dobra. Już Zaraz. Najgorsze jest to, że ten misiek, on tu wróci.
To się... Czemu ja biję po prostu sto dziewięćdziesiąt, jakby była jakaś druga?
Nie.
Takie lubię.
I idę jak coś, panowie.
No wiemy, jesteśmy z tobą, nie bój się.
Idź, idź. Idź, tygrysie.
My wiemy, kiedy ty idziesz, <laughs> uwierz mi.
Czuć.
Dobra, tu bym chyba postawił.
Tu bym dał gdzieś, no, miałem mówić.
Na dole.
Dobra, to ja, to ja sobie przejdę tu kawałek już. Tylko tam były dwa wilki i to mi się bardzo nie podoba.
Dobra, tu studii.
Jest tutaj miś y, przy zrzucie.
Dobra, czekaj. Yy, zmienię nazwę na... Za rzeką, przed rzeką dwa. <laughs>
Dobra, e, ale to musimy trochę odejść, żeby oni nam strojów nie zniszczyli, także musi się trochę do przodu posunąć.
Do przodu?
No, żeby śpiworów nie uderzyli.
Aha.
A, bez przesady.
Rafał ich weźmie.
Ale czekaj, gdzie?
A to, o właśnie krzyknął, ryknął i płynie.
Widzę.
I w drugą stronę płynie.
Tam jest pod wodą ta.
No, widzę też.
Yy, złota ta.
Dobra, Olesia.
Ale ja myślę, że tam wchodzenie do tych ryb to jest strasznie zły pomysł. <laughs>
Do łosososi? Może być.
Łososie to miażdżą.
No. Ale przecież
Po, powiem ci tak, Radziok, że mam T-Rexa, który biega taką prędkością jak Raptor.
żabica też takie.
Także się fajnie się robiło yy, Wyspę Śmierci. Nie wiem, czy ja go jestem w stanie ugryźć.
No to zdążymy zabić, zanim on przybiegnie.
No właśnie. Dobra. Nie było pytania.
<laughs>
Hm. Nawet shotguna nie wyciągnąłem.
Tam są purlowie. Dobra, chodźcie.
Co to było?
Gdzie?
Ja.
Misiek tu jest!
Dwa. Gdzie?
Miśki tu są.
No dobra, ale to one tutaj.
Od boku płyną. Dobra, nieważne, no. Zdążymy przejść za ciebie.
Kurwa.
Dobra, dobra, spokojnie.
Nie przypłyną tam?
Tył są, nie, już tędy idą, przodem. Dobra, dobra.
No, przebiegliśmy.
Jeden się tam wpił do tej wody.
Dobra, na razie idź tu do przodu.
Nie, tu muszę stanąć.
A ja sobie będę patrzył z tyłu.
Dobra, bijemy się. trzysta osiemdziesiąt.
Wiem.
O Jezu, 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 Jezu.
No miśki mają pierdolnięcie. Jak już dostaniesz.
No. I'm speed, dokładnie. Forrest Gump wśród T-Rexów.
Uważajcie, bo...
Widzę, dostajesz damage.
Nie, żebyście wy... Zjadłem jeden. Chodź tu, pizd...
Ale blokują się te bronie.
Czy, czy coś?
Strasznie.
Ała. Jak tu, tu? Kurde te.
Nie trać H P w wodzie jak coś.
A. A to po sześć minut. Dobra. Y...
Nie jestem pewien, czy to jest to sześć lub...
Nic nie, nic nie widzę.
Dobra, biorę.
Czekajcie. Dobra.
Ja, ale lód.
Uhuhu.
Wierzę, jak zwykle super ekstra.
Patrz, Witek. Nie, błękitny ten miecz.
Purlowie jeszcze zostały misie.
O fuck, o tak, czekaj. To jest mój, moja nowa broń, z którą ja idę na tej jaskini i zabijam wszystko.
Zobaczcie, bo tutaj w wodzie jest miś.
<laughs>
On nie, nie wiem, czy on żywy jest, czy on tak po prostu, kurde, udaje nieżywego?
Patrz, jak śpi. <laughs> No tutaj po lewej <laughs> przy nodze,
Który?
Tam.
patrz.
Dobra, wilki biegną.
Rzucam granat.
Rzucaj ten granat.
Hmm.
Wormsem mówisz, dobry byłeś.
No.
Ziemia krzywa.
Co jest?
Yy, mam stu, stuna mam.
Stuna ma. Wchodzę na T-Rexa.
Ale ja siedzę na T-Rexie. Nie.
Dobra, teraz chodź.
No to pomóżcie mi, zdecydujcie się, bo ja będę zginę zaraz.
Przeładowywanie akurat miałem, nie wierzę w to.
Dobra.
One są niezniszczalne.
No to muszę go wziąć. Zobaczyć, tam nic nie ma.
O nie, czekaj, ściągamy, ściągamy.
Jest, są.
Dobra, no to ściągam.
Jest, du- o, jest tam straszna ekipa.
To się...
Rzucasz granat?
Rzucę granat, no.
Albo nie, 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 bo ja nie mam.
Nie, no bo...
A może nam braknąć później.
No.
No.
Strzelam, purlowie pierwsze.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Użyłem chyba zły, bo jestem...
O.
Kładliśmy tutaj przecież... Aha, bo go nie nazwałem tutaj tam.
No, już niedługo lecimy dalej.
Boję się, że tym razem nabelek nie...
Zawsze mogę iść tak tankować, nie Wituś?
Co? Lecisz! Paladyn!
Nie ma nikogo.
Rafał, to się może...
Dobra.
Dobra, to jest mój rekord chyba. O fuck!
Nic nie widzę, co się stało. Ja nie mogę ugryźć. Ja się, ja się nie mogę
Ech.
Fuck.
cofnąć.
Wiem, biegnę do ciebie, żeby był przed tobą. Dobra, umarłem.
Są dwie, trzy. O.
Straciłem troje.
Ale przyjdziecie jeszcze tutaj, nie?
No tak, tak, ja idę.
Tak, tak.
Thanks. Jeszcze ten przede mną.
Czy ja sobie nazwę ten śpiwór?
Wiesz co? Nie, jeszcze musisz ten... Y...
Jaki ten?
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, nie, przede mną ten.
To byłem ja. Yy, czekaj, bo muszę wyrzucić. Czekaj, kurwa.
Za tunelem cztery. <laughs> Jakiś, nazwa tego śpiwora jak z jakiegoś kiepskiego filmu klasy B.
Co?
Za tunelem cztery. <laughs>
<laughs>
Dobra, dawaj, ten przede mną kryształ jest.
No dobrze, czekaj, ja najpierw chcę, żebyś ty zobaczył, czy za tym kryształem przypadkiem nie czeka na mnie coś.
Nie ma nic, wal. Chyba zdeptałem Witusia.
Ty cały czas mnie zdeptujesz, za każdym razem.
Nie jest tak źle, mogło być zawsze gorzej.
Popatrz, jaka epicka walka tyranozaura z człowiekiem.
<laughs>
Biegł, kurwa, no. Ciekawe, kto by miał w rzeczywistości szansę, nie?
Patrz, popatrz.
Szkoda, że w rzeczywistości
Walka o
Zobacz
leveli nie ma.
przetrwanie.
teraz. O, jak go raszuję, popatrz.
Popatrz, to są chwile moment. On próbuje zajść, ta małpa, ale no nie daje rady. Zbyt ofensywnie
Teraz
Proszę nie?
T-Rex gra.
o, i dochodzi Purlowia, dochodzi Purlowia.
Purlowia zraniona.
Uwaga, co się będzie działo. Purlowia atakuje, pcha mocno.
Popatrz. Jeszcze Purlowia. Ale co
Nie
Nie ma problemu.
się dzieje? Z jednym ugryzieniem ją pokonał.
Nie dała rady.
Teraz małpa, małpa naciera, cały czas naciera. Na jednej nodze ją jedzie, patrz, na jednej nodze ją jedzie.
Mocno krwawi, mocno krwawi.
Stoi na jednej nodze i ucieka.
<laughs>
<laughs>
O, raszuję ją!
Raszuje ją.
O!
Co tu?
Do, do, dalej nie pójdę.
Rush B. To był typowa taktyka Rush B.
<laughs> Zabiłeś go?
Dobra. Nie, bo on tam yy, wpierdzielił się gdzieś daleko. Yy, cofnijcie się, bo on tu może zaraz zajść nas.
Dobra.
Z drugiej strony.
Ale gdzie się wpierdzielił?
Tam jest za skałą. Ja bym tam poszedł, ale nie wiem, czy tam Purlowi nie ma gdzieś w skale. A, widzę tam.
A widzę go. Już go nie ma.
Dobra, i, i wtedy ja tu poszedłem na górę.
<laughs> Ty Sudi, to jest idealne! Weź zejdź na chwilę, Rafał. Daj E. Teraz sobie możesz dać E.
<laughs>
<laughs>
Co?
No będziemy strzelać z ciebie.
Nic, nic.
Dobra. Panowie, yy, prosto czy na górę? Bo ja wtedy poszedłem na górę.
Nie wiem.
Nie wiem. Tam przed nami coś jest. A, wilki.
Wilki.
<laughs> Leć, ziomek.
Yy, T-Rex pierdnie. Jakby ty zobaczyłeś na jego głowę, to...
O Jezus, ależ mi girą, o Jezus, te stopy gołe.
Słyszysz?
<laughs>
Jak ty tak sobie przyszedłeś Witka, to była zbliżenie na jego czerwoną głowę, to mi się przypomniał ten clown z tego, z It.
Sto.
A ja jak ma teraz te stopy, to idealnie mam je przed tym i tak y, są tak brudne.
<laughs>
<laughs> Czekaj, zostaw, zostaw tak, zostaw tak, zrobię ci fotę i wyślę ci na WhatsAppie. Yy, tylko czekaj.
W górę, no.
Zrobi mi zdjęcie brudnych stóp. <laughs> To jest...
W lewo, tak? W lewo.
Tak.
Ja już się ruszył, nie, nie zobaczę.
A...
Zatrzymaj się na chwilę, na sekundę.
Czekaj, no a teraz Rafał, Boże, Sudi, w lewo, w lewo. Wcześniej byłeś dobrze. No. Aj.
Dobra, nie ma czasu.
Dobra, nieważne już. Sudi, zepsułeś wszystko, już nie wiesz, ci trudno z tym.
O, tu jest ten... Yy...
A nie mieliśmy iść w lewo?
O, patrz, T-Rex!
Dawaj go!
Ty, no, masz.
Wait a minute.
Spadnie? Myślicie?
Tam są kryształy.
To ja na niego wchodzę.
No to wchodź, bo masz mniej jamo.
Dawaj. Zajebiście.